No tak ogólnie.
No to no. Woda najczęściej, ziemia, woda, coś takiego, nie? Halucynacja, hemoglobina, dwutlenek węgla.
Ja się pytam, co pana najbardziej denerwuje, nie interesuje.
Najczęściej to chemia mnie interesuje. Mistyfikacja interesuje, chemia, coś takiego, proszki, kurde, nie? Halucynacja, hemoglobina, dwutlenek węgla, taka sytuacja, nie? Halucynacja, hemoglobina, halucynacja, hemoglobina, halucynacja, hemoglobina, halucynacja, hemoglobina, halucynacja, hemoglobina, halucynacja, hemoglobina, taka, taka sytuacja, halucynacja, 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 sytuacja, hemoglobina, halucynacja, halucynacja,
Matka wierzyć piesz?
taka, taka, halucynacja, hemoglobina, wina, wina, hemoglobina, halucynacja, nacja, nacja, halucynacja, hemoglobina, wina, wina, hemoglobina, halucynacja,
Kurwa!
Nie ma takiego bicia. Co ty to kurwa mać robisz, co?
hemoglobina, Halucynacja, hemoglobina.
Grzesiu, nie wkurwiaj mnie, dobrze?
Hemoglobina, halucynacja, hemoglobina, taka, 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 taka.
Co pana na co dzień najbardziej denerwuje?
Proszę pani, a to co pani w Jehowców się bawi?
Nie.
Nie? A co, żydostwo cholerne? Skurwysyny Żydzi, cholera Hitler.
Andrzeju, nie denerwuj się. Jak mam się nie denerwować?
Dzień dobry panu. Mam takie pytanie, czy często się pan uśmiecha?
Czemu?
No tak ogólnie.
Ni chuja. Dlaczego?
Bigos głową miesza.
Dawaj, Maniek, to już się kameruje!
Uwaga! Do góry salto!
Co pana na co dzień najbardziej denerwuje?
Halucynacja, hemoglobina, wina, wina, hemoglobina, halucynacja, nacja, nacja, halucynacja, hemoglobina, wina, wina, hemoglobina, halucynacja.
Matka wierzyć piesz?
A proszę powiedzieć, czego się pan śmieje najczęściej?
Jakby ja na rodzaj upadł i sobie głupi ryj rozwalił.